Witamy Państwa serdecznie w Energy Gaz Polska. Chcielibyśmy zaprezentować montaż instalacji gazowej do tego modelu Audi A8 z silnikiem o pojemności 4,2 litra. Moc to jest 350 koni, jest to oczywiście jednostka FSI z bezpośrednim wtryskiem paliwa, a auto jest z 2007 roku. Jest to silnik o oznaczeniu BVJ, czyli 4,2 litra FSI V8. Tutaj pod maską została zamontowana dedykowana do tego modelu instalacja gazowa ZAVOLI Direct Alizei. Oczywiście na pierwszy rzut oka rzucają nam się wtryskiwacze gazowe w ilości sztuk 8, tu 4 i kolejna czwórka po lewej stronie. Jeżeli chodzi o pozostałe komponenty, są one praktycznie niewidoczne, bo tutaj wszystko zostało albo zamontowane w podszybiu, albo bezpośrednio ukryte w wolnej przestrzeni. Ale proszę mi wierzyć, że tutaj te komponenty się znajdują. Jest to dedykowana instalacja gazowa do tego modelu, czyli została ona opracowana konkretnie pod ten silnik o kodzie BVJ. Jeżeli chodzi o koszt montażu takiego dedykowanego systemu, to jest 7000 zł, ale jeszcze o tym zaraz więcej powiem. A tutaj oczywiście główną motywacją do montażu instalacji gazowej było wysokie spalanie takiego silnika. Pomimo bezpośredniego wtrysku to auto pali minimalnie 16 litrów benzyny, gazu po montażu będzie spalać około 16-18 litrów, plus dotrysk benzyny, bo jest to oczywiście instalacja gazowa czwartej generacji, która pracuje wraz z dotryskiem benzyny. Jest on potrzebny celem ochrony fabrycznych wtryskiwaczy benzynowych, które są zamontowane bezpośrednio w głowicy, w jednej i drugiej, w głowicach tak naprawdę, w komorach spalania. I ten dotrysk jest niezbędny. Wynosi średnio około 3-4 litrów benzyny na 100 km. Oczywiście to jest bardzo uzależnione od stylu jazdy. Średnio właściciel tutaj będzie oszczędzał po montażu 340 zł przy takiej normalnej jeździe. Przy bardziej dynamicznej jeździe, gdy zwiększy nam się tutaj spalanie, no to przy takim spalaniu około 20 litrów benzyny, adekwatnie 20-22 litrów gazu plus ten dotrysk, no te oszczędności już nam wzrosną prawie do 500 zł, więc oszczędność będzie już całkiem pokaźna. Przejdziemy teraz dalej. Jeżeli chodzi o przełącznik, został on zamontowany w wybranym przez klienta miejscu, tutaj bez ingerencji w deskę rozdzielczą, ale jest widoczny z pozycji kierowcy. W bagażniku został zamontowany maksymalnie duży 75-litrowy zbiornik. Jest on oczywiście tutaj tankowany w 80%, więc mamy do dyspozycji 60 litrów gazu. Jak widzimy, idealnie on tutaj się mieści i nie unosi podłogi, a na tym zbiorniku przejedzie się około 300-350 km na jednym tankowaniu.
Jeżeli chodzi o wlew, został on oczywiście tutaj zamontowany pod klapką wlewu paliwa. Jest to pełnowymiarowy wlew, nie wymaga on stosowania dokręcanych przejściówek, a po zamknięciu klapki jest całkowicie niewidoczny. Tak jak już wspomniałem wcześniej, koszt montażu takiej dedykowanej instalacji gazowej to jest 7000 zł. Montaż tutaj odbywa się w ciągu 2 dni roboczych, bo jest to bardzo wymagający samochód. Trzeba poświęcić mu trochę czasu, ale w ciągu 2 dni roboczych ten temat jest zamknięty, auto jest gotowe i wystawione do drogi. Więc oczywiście zapraszam Państwa serdecznie do skorzystania z usług Energy Gaz Polska i do montażu instalacji gazowych w takich autach z bezpośrednim wtryskiem. Dziękuję.